Start. Witam, witam wszystkich. Dzisiaj nagrywamy sobie na L J kropka P L. Serwerze będą bedwarsiki z Kamilkiem.
Ale że ja...
Z naszego serwera oczywiście.
Karol nie zaakceptował.
Dobra, już ci zaakceptuję.
Karol nie zaakceptował.
Eee, no i co?
No i my już jesteśmy w grze.
Będziemy sobie grać na dwójkach albo trójkach, to się zobaczy.
No wbijaj szybko, bo jeszcze nie ma full graczy, wbijaj.
Eee, nie mogę, nie ma mnie w party.
Szybko, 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 wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Nie ma mnie w party.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, no.
Dobra, no to będziemy sobie grali sami, co nie?
A, dobra.
Eee, no to pierwszą arenę będziemy zaczynać sobie na solo. Mamy akurat pół minuty, no to sobie pogadać możemy.
I pokazuje, że ten gracz jest już w partii.
Karol, lepiej gadaj głośniej, bo cię w ogóle nie słychać.
No właśnie, i będzie potem znowu zrąbany odcinek bez montażu.
Polecam. Bo w ogóle ciebie nie słychać. Polecam.
E, teraz mam mikrofon przy twarzy, zauważ. No, no to zaczynamy granie.
No mam nadzieję, że głośniej.
E, mam nadzieję, że wygramy.
Mam nadzieję, że nie.
Dobra.
Że ty.
E, już widzę, że mamy sąsiadów czerwonych.
Dobra, files.
Obudujemy sobie tak wstępnie.
Nowy folder.
Kamil, chyba my jesteśmy w party, bo czerwoni są
A, faktycznie. Ja pierdzielę, już wygramy. Dobra, to, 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 to trzeba coś zrobić, bo zaraz nas zabiją. Dobra, to ja sobie kupię blok, ja sobie kupię tak, ja sobie kupię podstawowe rzeczy, czyli o kurde, ale lagi.
Typowy Rogon building.
Firebola trzeba.
Ja mam... O! Ej, mam normalnie... Jest...
Ty, tam, tam jest jeden. Tam jest jakiś team, tam są diaksy. Ja się buduję.
Tam są czerwoni.
Zaraz, zaraz mnie pewnie zlaguje i spadnę. Bo mam słaby zasięg, a nie mam już full zasięgu.
Nieraz zlagowało.
Uff.
Nie kupię w sklepie laguje. Dobra. To jest stabilnie. Dobra, już prawie jest na środku. Ryzykuję i się buduję szybko. Ty, pa, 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 tam idzie zielony.
Oczywiście my go teraz wkręcamy i nie mamy z nim soja, żeby nie było, bo nas jeszcze zbanują.
Chcę go zabić. Kurde, gościu.
Karol, czemu nie rozmawiasz z widzami?
Ty, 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 zielony się buduje, zielony się buduje, czekaj, trzeba go zabić.
Dobra. Yy.
Może
Wy ludzie chyba wiecie, co ja chcę zrobić. On myśli, że dobra, on ma z nami soja, no to niech się do nas dobuduje do końca, co nie?
Co, co z tym gościem mam zrobić? Albo jak to jest Has, rzuciłem go fireballem.
A my teraz do niego lecimy.
Kasperek został zrzucony przez Using Fire.
Ty dziadu!
Zbroję.
O Boże,
Ty wstrętny, czerwony zdradziecki, mają taki sam plan co ja.
No i lecimy na środek emeraldy, nie?
Dobra, jest po nim.
Aha, dobra. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, nie śpimy, trzeba wygrać. W tego głos, kurde.
dobra.
Gdzie są te generatory emeraldy? Tu są, dobra. Ja idę wszystko.
O Boże, jakie będziemy mieć zabudowane.
Buduj jak najwięcej. I bo ja miałem szansę na łóżka. Te, te dwa kamienie sobie złożyłem. O.
Dobra, to kupujemy.
Gościu idzie tutaj, ja mam wszystko wywalone. Ja mam wywalone na tego zielonego.
Jeśli pozwolicie, to ja was chwilowo wyciszę.
No idziesz, typie.
Dobra, wy ich słyszycie oczywiście w tle.
Ten ma kilaurę, uwaga, na środku jest.
Co ja chciałem kupić? Dobra. To musimy sobie... Ty dziadu.
Ten kap... Uwaga, bo kaperek ma chyba kilaurę albo coś, nie wiem. No sześć emeraldów. Co za gościu. Ja chcę mu rozwalić to łóżko, tylko Szymon ma, ma wełnę zabudowaną, więc... No, chyba jakiś jest teraz. Albo jest u siebie w bazie, u siebie w bazie jest. Spadał. Kurde. Spada, gościu.
Jest po nim. Ja jestem typowym łucznikiem.
O, oni w ogóle akczą sobie po...
Yy, dobra.
Ja bo zniszczę łóżko. Kurde, nie zniszczę.
Teraz mnie zdenerwował porządnie.
Jaka kilaura, Z dziesięciu kratek mnie zabija, jaka kilaura, co za fakt.
O, słyszycie? Kamilek się bawi z gościem, który ma killa.
Teraz tutaj zgłaszamy tego gościa. Czyli ty...
Ja już nie mam spawna oczywiście.
Ci
Także chyba nie wygramy. Chociaż nadzieja zawsze jest.
Aha, to tak. Teraz jeszcze, kurde.
Tak. Wełna, cement, drewno, jeszcze
Dobra. Yy, on nam nie chce dać wyjść z bazy, ale my mamy na niego lepszy plan.
Nie? Dobra, słaby kurde.
zielony.
Lecimy z koksa na nich, kurde. Mają diaks zbrojki, ale co im... Ty, on tu kampi.
No, słyszycie. Oni na kogoś lecą.
Albo mam laga, albo on tam stoi cały czas. Stoi? Ty, Może jest na awku.
W ogóle wiecie, przedłużyli nam koronaferię ludzie, więc no.
Jest na awka, no.
Będziecie mieli więcej czasu na oglądanie odcinków.
On nie jest żelaza.
Co z tego, że są lekcje, co nie?
Czas.
I tak większość osób, które znam, po prostu sobie odpala w tle lekcje, a tutaj sobie gra. Ja w sumie też tak robię, ale cicho, wiecie.
Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, widzisz, patrzcie, widzisz to?
Yy, pyk, pyk, pyk.
Chodź tu, chodź tu na chwilę. Widzisz tego typa tam? Patrzcie, podejdę do niego, nie? O, o.
Dobra, czerwony do nas nie idzie. To jest już bardzo fajnie.
Widzisz, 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 widzisz jaka kilaura, no?
Oni tam, słyszę, mają problemy, bo ktoś ma kilaurę.
Bo zwaną tą kilaurę na mnie, nie? Na ciebie, ciebie miał w dupie tej jakby. Ale kurde. Nie, zbroi, typ pewnie miał free and up, nie? Kurde. I mam stać gracz.
Czerwony nas szuka w bazie, ale nas nie znajdzie.
Dobra, ja walczę.
Ja sobie biorę jego diaksy. Yy, zbieramy emeraldy.
Dalej są cheaty i myślą, że są jakiś cheaty.
Tutaj mamy żółtych i czar...
Ale stoi tam ten gościu, nie? Ja tu chcę.
Co jest? Dobra, po nas.
Zauważył.
Yy, wy już skończyliście?
Kurde, idzie tu jak chcę, nie? Pa, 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 pa. I pa, spieprzam. Pa, gościu. Dobra, dał gościu.
Yy, no, także...
Alert.
Ile my tam mamy nagrywania? siedem minut. No to w sumie...
Come on.
Dobra. Póki nie ma montażu, no to nie chcę was też zanudzać, więc... Ej, słuchajcie ludy, możecie tam szybciej ginąć, bo wiecie.
Pa, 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 jak ja mam teraz pomysł. Oni się będą budować, nie? Tak out, nie?
Ja bym sobie ich szczerze pooglądał, ale no.
Kurde, tylko utorowałem drogę w naszej.
Nie ma nas tam jakby.
Aha, widzisz jaka kilaura, no? Widzisz jaka kilaura? Go out.
Na nic mnie nie stać, ale szkoda.
Zniszcz tą łóżko, niszcz tą łóżko, niszcz tą łóżko, bo widzę, widzę, widzę. No jaka kilaura, nie mamy szans.
Yy...
No już mam pół.
W ogóle wiecie, jeśli chcecie, no to możemy sobie tutaj czasem pograć.
Z kilaurą jeden.
Tylko wiecie, bo miał być live z Bedwarsów, może będzie,
Po nas jest, nie? Kurde.
ale się zobaczy.
Kurde, no jaka kilaura, no weźcie się odwalcie.
Bo muszę mieć na to też czas, co nie?
Kurde. Dobra, jak się Kurde, co? Dobra, idź się. Niech się kurde goście biją.
No to póki oni grają, no to my się zapytamy tutaj ludzi.
O, sorry, mam gościa czapki, ale nie wiem, czy on będzie robił.
I... Dobra.
Polecam. Aha. Zuzia mi nie ma.
Invite. Yy... No to my już go zapra- yy, tego gracza zapraszamy.
No, może coś zrobi.
Zobaczymy, bo to jest praktycznie totalny random, co nie?
No dobra. Gdzie jest? Tam są diaksy, dobra. Trzeba się. Które oni są?
Dobra, no to wiecie.
Oni są w...
Mm, mamy dziesięć minut nagrania i już druga arena.
Ten... Ej, oni są... No nie, to jest... Oni są czerwona drużyna, dobra, chyba partii.
A, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem, subika, bo wiecie.
No, chyba partii. Czterami z czterami całe. Ja pierdzielę, jak nas zaraz zabiją na kilaurę, to nie
Każda e, łapka w górę to jest dla mnie motywacja, a każdy sub, no to jest większa szansa, że e, będzie następny odcinek, co nie?
Bo zabrakło mi
Pod ostatnimi odcinkami nie wiedzieć czemu nie ma kompletnie żadnej łapki, yy, nie ma kompletnie żadnego suba, więc no.
Ty, to są oni, o nie! Mają przesrane.
Bo ja statystyki widzę i ponad yy, pięćdziesiąt trzy procent jak na razie nie subs- yy, oglądających nas nie subskrybuje.
Te trzy typy, białe. Jednej
I cóż ja mam mówić?
To rozwalam system.
Także sub, łapka w górę, bo inaczej następnych odcinków nie będzie.
Się. Ty, czekaj,
No cóż, muszę was jakoś do tego zachęcić, ok?
Kto się budował do bazy? A nie, ten typ, dobra.
My już mamy tutaj dwie bazy.
Ja mam
Yy, kupię sobie trochę więcej wełny.
Zabity przez spac... O, ty, pa jak pa jak zabija.
Yy, I lecimy dalej.
Ty, niebieski. No to dobra, to ten gościu. To co my tu mamy? Ulepszę nam, kurde.
Mhm.
To ulepszę. To już macie? Jak nie stać? Za ile to?
Dobra.
Osiem stać?
Yy, tam nasz gościu nie wiem co robi.
Nie.
Ale my lecimy sobie spokojnie.
Biorę jest.
Na razie na diaksiki.
Nie robię żadnej zbroi. Jeszcze zbrojkę.
Dobra.
Wafelek, wafel bot. To chyba jest bot. Wafelek bot.
My sobie jesteśmy na diaksach. Na razie jeszcze żadnego przeciwnika nie spotkaliśmy.
Co to jest? Ej!
I możemy w sumie grać sobie spokojnie. No. Yy, I zapraszam oczywiście na kanał yy, Mirindy. Mirinda,
Kilo.
powiedz, jak się nazywasz teraz na YouTubie?
Kamil po prostu.
Nie słuchajcie.
Ale dokładnej nazwy nie znam, więc sorry.
To jest akurat yy, jego kanał, ale tam nie wpadajcie, wiecie. On nie chce być popularny.
O, już widzę, jak polecasz mój kanał.
Wiesz?
Kurde, gość
<laughs> Yy, Do Marysi oczywiście yy, wpadajcie tam pod którymś ostat- z ostatnich odcinków yy, jest yy, napisany komentarz z nią.
Idźcie, goście.
Sorry, nie pamiętam nazwy, ale no.
A,
Wiecie, co macie robić.
kurde, no.
Wbijcie tam, zostawcie subika,
Zniszczyłem łóżko.
a nie, że będziecie siedzieć i nic nie robić.
Zabici już. Nie, wygrają z nami. Ej, idźcie na niebieskich, bo zniszczyłem im łóżko. Są, są nasi praktycznie.
Tak?
Mm, no.
No, zniszczyłem im łóżko. <laughs> To się nawet nie skapnęli.
Nie tu, tylko tu.
Trzeba tych czerwonych zabić.
Yy, tego nie kupię.
Sami tych zurciów i kaperek, bo oni mają kilaurę.
Yy, kupuję to, bo wiecie, yy, to daje szybsze atakowanie tak jakby wroga.
I ja lecę już.
Że szybciej bijecie.
Dobra, mam miecz.
Kupujemy sobie też zbroję, yy, mieczyk i lecimy.
Dobra, lecimy. Chodźcie. Chodźcie, cheaterzy jedni.
A, jeszcze wełna.
Zabijamy hakerów z kilaurą, kurde. Zabijają, papa jak zabijają. Dobra, lecę na nich. Kurde, wali H P.
O, są.
No, nasz teammate zginął, ale widzę, że gramy z jakimś proosobnikiem,
Siema ludzie. No to dobra, to im wbijamy na chatę i w port. Ha, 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 ha.
bo rozwalił...
Macie, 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 kurde, macie, macie. A, jeden. Jeden pobity?
Co to było?
Kurde, jak się bije. Jest! Wyeliminowana, dobra. Zarobiście.
No, chodź tu. Chodź tu, Aku.
Goście teraz pewnie myślał, że my jakieś cheaty mamy. O, ochrona jeden, dobra. Tutaj coś wreszcie.
Ale mi plecy robi.
Ale to nie ja. To jednak
Trzeba tam tych czerwonych. Oni mają jakieś dobre zabudowania, dobra, to trzeba ich...
Hmm? Yy, ktoś coś mówił o jakichś plecach?
Lecimy na... Ja idę na czerwonych, uwaga. Buduje się, buduje się, buduje się, buduje się, buduje się, buduje się. Gdzie oni mają? Tam mają bazę, dobra. O fuck, tam są. Nie widzi mnie, nie widzi mnie, czy nie widzi?
Hmm. Ja ogólnie nie jestem jakiś mega pro, ale widzę, że tutaj mamy problem.
Ale Idź gościu z kilaurą. Za kilaura, no co za typ, no. Ja pierdzielę.
Bo ktoś nam rozwalił mostek, nie wiem kto.
Sami cheaterzy tutaj. Nie, ten serwer to jest po prostu jakiś totalny krab.
Dobra. Was tam wyciszam.
W ogóle nawet tego antycheata nie.
Do teamu ich. Bo ich im wywalił z tego serwera na najchętniej. Cheatują biedni gości, kurde, i zabijać sobie myślą, że wszystko im wolno.
Mm, no. Także wiecie.
Możecie zabić tych typów.
Ostatni odcinek yy, myślę, że bardzo dobrze mi wyszedł, przynajmniej w mojej perspektywie.
Jest jeszcze żółta i żelazny coś. Wtedy ich zabiję.
Bo wiecie, ja się dopiero uczę tak nagrywać z gier, no i ten.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Teraz nagrywam jakby co znowu O B S-em, chociaż prosiłem was w ostatnim odcinku o jakieś inne programy, ale to też chodzi o to, żeby one mi też pasowały.
Nie boli, boli, boli. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, zabiłem. Nice. Zrzuciłem cheatera! Zabiłem cheatera, zabiłem cheatera.
E, bo mi zbanują kanał.
Chodźcie tu, chodźcie. Kurde, wzięły mnie. Już na dwa tysiące coś tam. Idźżesz, gościu jeden, czy gościu twoim, nie.
Hmm.
Pa jak zabijam tych cheaterów. Ty, tu nawet był z drużyny. Lol.
My lecimy na ostatni przeciwny teammate.
Dawaj na tamtych, na czerwonych. Na czerwonych, bo oni mają haks.
Tu w ogóle nie mamy yy, praktycznie przygotowania, ale okej.
Dobra, pa teraz na to. Widzisz, jaka killaura? No.
I powiedzcie też, czy Shade, yy, Resource Pack się wam podoba.
Pa, ja odpalam O B S-a i to wszystko nagrywam, nie? Zaraz, zaraz, zaraz nagramy tych cheaterów. No i dobra, mam włączyłem nagrywanie, więc teraz to wszystko nagrywam.
No, także słyszycie.
Jeśli użyją cheatów, to będę automatycznie to wyślę na Discorda do administracji.
Yy, z Kamilem jak gracie, no to uważajcie, bo jak wy macie cheaty, to on was zgłosi.
No czyli to L J, ja czy tam nie to jest, czy tam kto jest właścicielem tego serwera.
Dobra, kupuję to. I lecimy dalej.
No to to. To jest administrator, cheaterzy, instalują cheaty i sobie myślą, że sobie mogą rządzić na serwerze.
Zaraz tych różowych rozwalimy, co nie? To się nazywa mistrz parkura.
Zabiłaś, zabiłaś Huntera, dobra.
Hmm. Okej, nam to nie przeszkadza.
Dobra, chodź, chodź do nich na łóżko, trzeba ich zabić.
Co się tu? Dobra, lagi są. Bo wiecie, ogólnie dużo osób siedzi teraz na internecie i przez to są ten... lagi straszne.
Czekaj, pa jak parkuruję. Ha, nie trafisz mnie, gościu. Patrz teraz na to. Skoczyłem na most i nim lecę na bazę. Dobra, zniszczone łóżko mają. Szuleję. Zabiję teraz.
Kamil, bo mi zbanują kanał.
Jak tam tak? Zabij, zniszczyłem łóżko.
Kamil!
Już jeden się nie lecę.
Dobra. E, jemu nie przegadamy.
Łóżko rozwalone, kurde. Ty, oni teraz mogą rozwalić.
No.
Zabili jednego jeszcze? Pa, jak teraz będę ich kosił.
Kila.
Także jeśli nie będzie filmów, no to wiecie już czemu. Bo najpewniej mi kanał zbanują.
Teraz lecimy na drugi, bo to jest ostatni, ostatni team, jaki został.
Bierzemy to.
Jeszcze się fireballował z nimi.
Ogólnie no to ja kocham wygrywać Iron Golemami, co nie?
Cały czas jeszcze zabić. Kurde, mają taki dobry, dobry team na...
Czekaj, to różowi zostali, czy Aqua w końcu?
A jak się kampią, kurde. Mają dobre obudowane. Kurde, mać. Fireballami próbują. Właśnie, to jest dobra taktyka. Budować się do góry, budować się do góry. To buduj się, gościu, buduj się, czapcia dwa trzy siedem. Pa, jak teraz parkurem. Hops. Kurde, nie mogę bloków stawiać. Fuck. Gdybym teraz tego bloka postawił, to bym wygrał z nimi.
Co jest?
Idź się, czapcia dwa tysiące siedem.
Co? Dobra. Yy, goście widzimy kokrzą z łuku.
Jest shit. Trzeba sobie zatradować kilo, bo oni mają obudowane oj,
Ale my im koksimy z Iron Golemów i wygrywamy w ten sposób arenę. No. I tak się to robi.
Oni nie mają obsydianu? Dobra, to dawaj.
Także widzicie. Yy, ja już kończę odcinek, bo macie dwadzieścia minut.
Blok. Masz blok, się buduj.
I słowo klucz na dzisiaj to będzie ananas.
Ej, ale mi most.
No. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye.
Słyszysz to?